W tym odcinku podsumujemy i pokażemy najważniejsze momenty z gali Złotych Antosiów. W dniu gali niespodziewanie mammon postanowił, że jednak weźmie w niej udział.
Dzień dobry, prezes Kowalski do dyspozycji.
Co więcej, sam Cinkrof zaproponował mu bycie jego szoferem. Po trasie streamerzy prowadzili wspólnie live'a i poddymiali na Warszawce. Pik widzów wynosił piętnaście tysięcy. Po Cinkrofie odpaliła się nieuczesana z Get Ready With Me na Antosie. Pik widzów wyniósł ponad trzydzieści tysięcy. Zanim wszystko wystartowało, to jeden z zaproszonych miał problem z dostaniem się o własnych siłach na galę.
O ja, ty jesteś taki nadupcony? Ty jesteś taki nadupcony? <laughs> Ty, Tazi! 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 Tazi, to się kurwa dzieje?
Przed rozdaniem nagród Delord i Sroka prowadzili wywiady z różnymi streamerami. Z co ciekawszych odpowiedzi zaliczymy na pewno wywiad z Franiem, który poinformował, że w tym roku zamierza zakończyć karierę streamerską.
Generalnie w tym roku ja kończę już tą karierę.
A skąd taka decyzja?
No mam dobrze prosperujący biznes, jak każdy wie. Czuję się dosyć wypaloną osobą już po tych wszystkich latach, których stworzyłem. No i chyba idę w kierunku biznesu, idę w świat.
Na Xie natomiast mocno oberwało się Bungie za to, że nie przyszli w strojach wieczorowych jak reszta streamerów.
Zostaliśmy oszukani, bo Nitrozyniak powiedział, że robimy taki ruch oporu, nie przychodzimy w garniakach i smokingach i sam przyszedł niestety w garniturze, ale to przez Sandrę.
O kurde, to wystawił się na was!
Wymięk, wymięk.
Lucky Steve zapytany o jego ship z streamerką Menders dał dwuznaczną odpowiedź.
Będzie coś z Mender, czy nie będzie?
A może będzie, może nie będzie.
Uuu.
Niestety, jak się później okazało, streamer miał nieco inne upodobania i miłość wyznał komuś innemu. Wartym odnotowania momentem był jeszcze wywiad z Taazym, w którym wkurwił Srokę.
Dobra, słuchajcie, chłopaki, wyglądacie świetnie. Co? Dobra, to było dosyć niestosowne, ale okej. Uznajmy po prostu, że... Dobra, w każdym razie tak, świetnie wyglądacie, chłopaki, ty również, Tazy, mimo tego, że... Co zrobiłeś to, co zrobiłeś?
Było wiele wywiadów, więc jak kogoś to interesuje, to zapraszam na kanał na Twitchu Mokry Suchar. A teraz przejdźmy do głównego dania, czyli samego rozdania nagród. Odpuścimy sobie omawianie każdej kategorii, a poruszymy tylko te, w których kontrowersje bądź zdarzenia z nimi związane były najmocniejsze. Zdecydowanie największe kontrowersje zrobiły się wokół tego, jak skomentował swoją wygraną Remsua w kategorii zwrot akcji.
Co byś zrobił, żeby polepszyć sytuację mieszkaniową w Polsce?
Wyjebałem Ukraińców, żeby nam nie zajmowali miejsc.
Wyjdź!
Obawiam się, że wygram, bo jestem nominowana w pięciu kategoriach i oprócz streamerki roku nie chciałabym wygrać żadnej innej, więc dzisiaj się obawiam, że wygram.
A czemu nie chciałabyś wygrać żadnej innej? Przecież każda kategoria jest fajna na swój sposób.
E, w kategorii Nie, zwrot akcji chyba. E, bardzo bym nie chciała wygrać. Bardzo bym nie chciała wygrać tej kategorii. Mam nadzieję, że na mnie nie głosowaliście. To może jak ty taki wylewny, to ty coś powiesz, co?
Witam wszystkich serdecznie. Um, chciałbym podziękować za docenienie słów, które napatoczyły mi się na język. E, słów prawdy. Dziękuję bardzo.
Chwilę później jedna z osób, która siedziała razem z Piwko Nie Można, postanowiła wejść na scenę i skomentować całą sytuację.
A kto to?
Bardzo, ale wydaje mi się, że nie powinniśmy być obojętni na takie przejawy ksenofobii, jak były w poprzedniej kategorii. Szczególnie, że jeden z nominowanych osób jest obywatelem Ukrainy i myślę, że nikt z nas by nie chciał się poczuć w ten sposób. Dlatego chciałem z góry za całe grono osób, które się nie zgadzają z tego typu statementami, przeprosić. No też nie chciałbym być utożsamiany z tego typu słowami, które od Remka padły, do którego jak najbardziej dużo szacunku mam i, i go lubię, natomiast uważam, że tego typu stwierdzenia nie powinny padać w przestrzeni publicznej. Też chciałem zaznaczyć, że...
Oj, to do Remsuły, Remsua, to ty musiałbyś tutaj porozmawiać, wiesz?
Też chciałem zaznaczyć, że gdyby nie to, że... Co możecie krzyczeć? Prawda jest taka, że gdyby nie te osoby, które się napierają za nas na, na wschodzie, to będziecie mieli to samo.
No i sytuacja, która mi się nie podoba.
Dlatego mimo tego, że y, jesteście przeciwni moim słowom, to jednak chciałem stawić tutaj opór tego typu słownictwu. Dziękuję.
Dobra, dziękuję. No, yy, jak to się nazywa?
Jeden z gości Ali pięć Cali postanowił wydać swój statement.
Nie, nie, ja nie piję, jestem samochodem. E, Słuchaj, panowie, panowie. Nie mogę ci dać mikrofonu.
Polska ma być wolna!
Dobra, dobra, e, właśnie.
Oczywiście na gali nie mogło obyć się bez żadnej niezaplanowanej bójki. W tym wypadku chodziło o liścia, którego wypłacił Shelly Paramaxilowi.
Czekaj, jak ty przyszła sobie po mordzie? Nikt nie da sobie po mordzie, to jest niemożliwe, żeby nam ktoś sobie dał po mordzie.
No, Szeligę z mi liścia zadał mi pytanie, czy, czy krzyczałem żona trenera. Ja powiedziałem, tak, krzyczałem żona trenera, p***dol, za***dol, no i zajebał mi. I tak wygląda sytuacja, no. Nie wiem, no, ja nie wycofuję się ze słów, które powiedziałem. Choćby uraziły, no to jest głupi żart, to ja jestem kretynem, no przepraszam.
Kolejnym ciekawym wydarzeniem była reakcja Mamona, który po ogłoszeniu wyników kategorii ucięty shot postanowił wejść na scenę w stanie euforii.
Nie, nie sądzę.
Znowu? Co?
Przez to, że w tym momencie rozmawiał przez telefon z samym wygranym, czyli Guciem.
Tak jest, Witku, tak jest, Delor tutaj nawigował wszystko, dobrze ci widzieć, wygrałeś, mordeczko, zobacz, jaki śliczny jesteś! Kurwa, dobrze ci widzieć, szkoda, że cię, mordeczko, tu nie ma, Kamil nawet przyjechał, zobacz, kurwa, ledwo, ledwo chodzi chłop i przyjechał. Jestem, no, miło, Witek. Dobra, dzięki, pozdrowienia dla wszystkich od Witka! Witek idzie z nami do stołu.
A tutaj garść statystyk ze Złotych Antosi. I to by było na tyle, jeśli chodzi o jakieś większe dymy. Natomiast przejdziemy jeszcze do tego, co działo się po samej gali, ponieważ tutaj zdarzyło się parę ciekawych akcji. Złote Antosie łączą, a nie dzielą. Ze screenów shotów możemy wywnioskować, że doszło do wielkiej pogódki pomiędzy X N-em a Xayoo oraz nieuczesaną Anawcią.
No. Nieuczesana jest trochę chora i pisze ku- super spierdolone wiadomości, będąc jed- a społeczną osobą, nie chcąc nikogo urazić, ale pisze kurwa tak wiadomości, to szok. Nawcia atencyjna i wyzywa nieuczesaną, licząc na to, że zgarnie paru widzów. I finalnie dochodzi do takiego wniosku, że strasznie wyzywanie Nawci w internecie, więc tak chce się pogodzić mimo tego swojego temperamentu, a nieuczesana jest straszną kluszką i nie chce walczyć o swoje i tylko chce się z nim godzić, to się godzą. Rel Sigma?
To może...
Jeśli rzeczywiście Nawcia mówi prawdę i tak wyglądało to z jej strony, no to ona nie chciała jej skrzywdzić, więc tu się, wtedy tu się ucina, to ja się wycofuję, przepraszam.
Patiro zlikował też, co będzie ogarniał dla brata Ortiza.
Dla brata Ortiza. Ej.
Mokry suchar na gorąco podzielił się informacją, co by poprawił bądź zmienił.
Ogólnie coś byś poprawił tak na gorąco? Wyjebałbym Paramaxila, uspokoiłbym Aliego pięć sali, piłbym więcej w trakcie, mhm. Wody. Nie, tak to git.
Po powrocie do domu McKyler, czyli wygrany w kategorii Rage Roku, podzielił się przykrą historią, w której rzekomo Gruzin, który odwoził go do domu, miał próbować go czymś odurzyć. Dla zainteresowanych, którzy chcą posłuchać historii, to tutaj macie odnośnik, natomiast dla osób, którym nie chce się słuchać, skrót tego, o czym mówił. To wszystko w dzisiejszym odcinku, zostaw łapkę w górę.